Cześć, z tej strony Lego Kuba. Dziś mam magnes z serii LEGO Star Wars na lodówkę z figurką księżniczki Lei. Tutaj jest sama figurka przymocowana, więc trudno będzie odpiąć ją od tego magnesu. No, oczywiście ruchome nóżki, tak jak w figurce. Mamy blaster. Włosy są też odczepiane. Główka też. I ma dwie twarze. Bardzo mi się podoba. Na pewno sobie przyczepię na lodówkę. I cena tego magnesu to około 30 zł. Tak więc żegnam się z wami, cześć.